Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny z mojej kuchni. Podzielę się dzisiaj z Wami tym, co kupiłam dla mojej pięcioosobowej rodziny na półtorej tygodnia. Fakt faktem nie są to jeszcze wszystkie zakupy, które są mi potrzebne, ponieważ przygotowuję się już do świąt i chciałabym po prostu sobie dużo więcej produktów kupić wcześniej. Nie lubię, ogromnie nie lubię stać przed samymi świętami w kolejkach, w ogromnych kolejkach w sklepach. Jest to dla mnie frustrujące, mam nadzieję, że uda mi się kupić po prostu to, co potrzebuję na święta dużo wcześniej. Zakupy dzisiaj zrobiłam w Lidlu <clears throat> i na zakupy wydałam czterysta czternaście złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Ja na zakupy do Lidla jeżdżę rzadko. Po prostu wolę Biedronkę, bo uważam, że bardzo podobne produkty, które są w Lidlu, w Biedronce są po prostu dużo tańsze. Ale jeżdżę raz na jakiś czas, ponieważ mam takie sprawdzone swoje produkty, które po prostu czasem lubię kupić albo raz na jakiś czas sobie po prostu zmienić smak, no bo wiadomo, że jak się cały czas robi zakupy w jednym sklepie, to się po prostu nudzi. Ok, już Wam powiem, co kupiłam. Yy, kupiłam zwykłe mleko, ponieważ będę bardzo dużo piekła. Oliwę z wytłoczyn oliwek. Mówiłam Wam na temat tej oliwy, jak nagrywałam dla Was wideo na temat robienia naturalnego proszku do prania. Ponieważ ja na takiej oliwie z wytłoczyn oliwek, nie oczywiście nie na tej, bo ja zamawiam y, przez internet ze specjalnej hurtowni, ale oliwę z wytłoczyn oliwek y, kupuję, kiedy robię y, mydło do mycia dla mojej rodziny po prostu i dla mojego dzieciątka, bo on ma atopowe zapalenie skóry i robię mydełko, które składa się tylko z dwóch składników, czyli z oleju kokosowego i właśnie oliwy z wytłoczyn oliwek, bo ona jest najdelikatniejsza. Tej używam do smażenia po prostu, bo ona jest naprawdę bardzo fajna. Poczytajcie sobie na jej temat. Mam nadzieję, że się skucicie. Ona jest w ogóle bardzo delikatna i bardzo smaczna. Także polecam. Tu jest passata pomidorowa, ryż, makaron nitki, ogórki konserwowe będę robiła sos tatarski, papryka konserwowa, grzybki konserwowe, dawno nie jadłam, ale będę potrzebowała właśnie do sosu tatarskiego. Takie serki, powiem Wam szczerze, że takie serki kupowałam, Jezus, naprawdę z cztery pięć lat temu. Ja bardzo rzadko jeżdżę do Lidla i jak jeżdżę, to nie zawsze kupuję to samo. I pamiętam, że był taki serek z czosnkiem i on był po prostu przepyszny. Nie mogłam go już dzisiaj znaleźć, więc wzięłam ten z cebulką, ze szczypiorkiem i ten śmietankowy. Yy, Tutaj są oliwki, te są nadziewane papryką, pastą paprykową.
Groszek do sałatki jarzynowej, dwie puszki siekanych pomidorów oraz dwa słoiki koncentratu pomidorowego, tego z Lidla. On jest też bardzo smaczny, ja go bardzo lubię. Pesto zielone oraz pesto czerwone. Wiecie, że moje po prostu dzieciaki pesto uwielbiają na różne sposoby, także ja kupuję, bo również lubię. Chrzanik obowiązkowo na święta musi być. I puszka z groszkiem konserwowym do sałatki. Tu są serki dla mojego synka, bo on po prostu je bardzo lubi. Masło, y, trzy kostki wzięłam, będzie idealne właśnie do pieczenia różnych ciast. Biała kiełbasa do żurku lub do y, białego barszczu po prostu musi być. Kiełbasa śląska i tej kiełbasy wzięłam dzisiaj dwie. To się też przyda zawsze na jakieś śniadanko. Oprócz tego wzięłam również i fetę. Tutaj jest proszek do pieczenia, bo mi się skończył. Mięso mielone z indyka. Wiecie, ja już Wam mówiłam, że mój syn jest uczulony na wieprzowinę i mięso mielone to jest tak naprawdę jedyne mięso, które on chce jeść i ja po prostu z tego mięsa robię kotleciki i on tylko te kotlety zjada, nic innego po prostu, no trudno jest mi go zmusić w ogóle, żeby mięsko zaczął jeść, także staram się, ja to tak nazywam, przemycić czasem różne y, mięsko do jego potraw, tak żeby po prostu miało troszeczkę tego mięska. Tutaj jest porcja rosołowa, będzie na rosół na niedzielę. <clears throat> Dwa mleka bez laktozy. To już są mleczka do kawy, do budyniu dla mojego syna, bo takie mleka tylko pijemy tak po prostu i po nich nam nic nie jest. Dzisiaj właśnie roszponka była w promocji, więc wzięłam sobie jedno opakowanie. Tutaj jest pieprz czarny ziarnisty, dwa opakowania oraz pieprz kolorowy. Ja bardzo lubię mieszać i wrzucać sobie do młynka, do, do mielenia i po prostu uwielbiam taki świeżo mielony, ziarnisty pieprz na potrawach. To jest tak aromatyczne, niesamowite, przepyszne. Ziele angielskie i również tutaj są dwa opakowania, bo ja po prostu bardzo dużo dodaję ziela angielskiego i liści laurowych do każdej zupy. U mnie zupa musi być aromatyczna i po prostu bardzo lubię, jak czuć te przyprawy. Płatki do mleka cornflakes i wzięłam dzisiaj też te miodowe, też biorę raz na jakiś czas, bo moje dzieciaki po prostu bardzo lubią. Nie jedzą tego bardzo często, ale raz na jakiś czas kupuję. A to już moje kochane jedzenie. Jak ktoś ogląda moje haule spożywcze, to wie, że ja po prostu kocham włoską kuchnię i włoskie jedzonko. Tutaj jest salami włoskie. I dzisiaj kupiłam sobie mortadele z truflami i z pistacjami. Bardzo jestem ich ciekawa, bo je, znaczy jej ciekawa, bo jeszcze tej mortadeli nie jadłam. Także zrobię sobie na pewno e, jakieś pyszne danie na kolację i zobaczymy, jak będzie smakować. Carski e, ser. Tego sera też nigdy nie jadłam. E, piszę, że jest aromatyczny. Ja uwielbiam takie aromatyczne sery, więc to będzie ser typowo taki dla mnie i dla męża.
Tutaj mamy parmigiano reggiano, bo mówię, na pewno będę robiła spaghetti yy, albo właśnie jakieś penne yy, z sosem. Zobaczymy, na pewno parmigiano reggiano się przyda, bo ja uwielbiam dobre serki. No i gouda dla moich dzieciaków musi być obowiązkowo. Mozzarella do pizzy na kolację na niedzielę, bo my sobie robimy w piecu, w piecu chlebowym praktycznie co niedzielę, bo na niedzielę na obiad mamy rosół i wieczorem na kolację sobie po prostu pieczemy pizzę. Tu jest drugi makaron, będzie na pewno do pomidorowej w tygodniu albo do jakiejś innej zupki, zobaczymy. Wzięłam również dzisiaj takie biszkopty, one są chyba takie z cukrem. Zawsze biorę zwykłe bez, ale nie widz-, ja kupuję po prostu te długie w Biedronce. Dzisiaj w Lidlu nie znalazłam takich, więc wzięłam te. Zobaczymy, czy będzie smakować, będą smakować mojemu synkowi, bo kupuję dla niego. On po prostu tak w ciągu dnia, no nie jest to codziennie, to się nie zdarza, ale tak powiedzmy dwa razy w tygodniu. Do kakałka takie biszkopciki lubi, bo on sobie po prostu moczy w środku. Ocet jabłkowy, ten bio, on jest naprawdę bardzo pyszny. My pijemy z mężem wodę z octem i no, polecam, poczytajcie, jeżeli nie wiecie, o co chodzi. Bardzo pyszny jest ten ocet, ocet, polecam go bardzo serdecznie. Tu są drugie płatki, o nich mówiłam. Papryka jedna, będzie do kanapek albo do jakiejś sałateczki. Czerwona cebula, dużo marchewki, bardzo dużo, ponieważ kupiłam w końcu wyciskarkę wolnoobrotową i myślę, że zrobię recenzję, bo jest naprawdę świetna. Jeszcze będę jechała po warzywa i owoce do Biedronki. Pewnie zrobię jutro te zakupy w tej Biedronce i też Wam pokażę haul, podzielę się z Wami. Buraczki. Buraczki też do soków, do wyciskania. Makaron. I to jest makaron włoski, ponieważ będzie spaghetti oraz właśnie makaron penne. Tu jest zwykły makaron. Lubię mieć po prostu zapas makaronu. Moje dzieciaki lubią sobie ugotować i sobie z sosem po prostu zjeść. Tutaj makaron taki malutki, takie muszeleczki, też bardzo fajne. Przepraszam Was za moje dziecko, chwila, moment. Okej, już do Was wracam. Mój synek po prostu chciał, żebym mu włączyła bajeczkę, także bajka włączona, mamy chwileczkę i dokończę dla Was ten haul. Skończyłam na makaronu muszelki. My po prostu lubimy ten makaron bardzo w zupie brokułowej, naprawdę jest bardzo fajny. No ale również moje dzieciaki często mnie proszą o ten makaron, jak na przykład robię takie danie z krewetkami, bo wielkościowo po prostu są bardzo podobne, więc raz na jakiś czas po prostu jak robię takie danie z krewetkami na białym winie z masełkiem, to dodaję ten makaron. Jest naprawdę bardzo pyszny. Ok, tutaj mamy pora, też będzie do zupki i do sałatki. Dużą pietruszkę. Ja kupuję wielkie pietruszki, zawsze kupuję jedną dużą, bo ja sobie dzielę tą pietruszkę na połowę i ja mam taką pietruszkę na dwa rosoły, albo na jeden rosół i na jakąś zupkę, albo na jeden rosół załóżmy i troszkę do sałatki. To wszystko zależy od tego, jakie dania mam w danym tygodniu zaplanowane. Ocet, bo mi się ocet skończył.
Tutaj jest makrela. Makrelę będę używała, bo będziemy robić pastę rybną taką do kanapek. Wzięłam dzisiaj gąbki, bo mi się skończyły, zapałki, bo mi się skończyły. Ja używam, bo ja bardzo dużo świeczek palę w domu, po prostu uwielbiam, jak mi w domu ładnie pachnie i taki fajny klimacik, więc zapałki muszą być. No i jajka. Ja kupuję z wolnego wybiegu, za każdym razem staram się. Ostatnim razem kupiłam po prostu nie z wolnego <laughs> wybiegu, bo się zagapiłam jakoś w sklepie. Wzięłam dwa opakowania. To jeszcze nie wszystko, bo jajek będę kupowała na pewno dużo więcej. No bo wiadomo, i będą jajka w majonezie, jajka faszerowane i będą potrzebne, bo będą mi również potrzebne do żurku, do święcenia, dzieciaki będą sobie malować. Także jajek będzie na pewno więcej, bo jeszcze trochę tego czasu zostało. Dobrze, kochani, to jest wszystko na dzień dzisiejszy, z, jeżeli chodzi o zakupy z Lidla. I tak naprawdę na razie tylko tyle. Będę jeszcze robiła zakupy w Biedronce i podzielę się również z Wami. Dajcie znać, jak jest u Was, czy przygotowujecie się do świąt, czy macie zaplanowane menu już na święta. Jeżeli macie ochotę, to dajcie mi znać, ja mogę się podzielić z Wami tym, co ja po prostu na święta gotuję i piekę. Jest nas piątka, na pewno też ktoś do nas przyjdzie w odwiedziny na święta. Także jak tylko macie ochotę, to jak najbardziej mogę Wam i powiedzieć, czy po prostu zrobić dla Was wideo osobne na temat tego, jak będzie wyglądało po prostu menu obiadowe na najbliższe półtorej tygodnia, wliczając w to święta w mojej rodzinie. Ok, wspaniałego dnia, kochani, Wam życzę. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał i piszcie mi tam w komentarzach pod spodem, jaki film chcielibyście jeszcze zobaczyć. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!